Ślub w Tanzanii, sezon drugi, czyli sprowadzamy Imeldę do Polski. <laughs> Czuję się trochę jak na Netflixie. To co dzisiaj, bo dzisiaj miała wylecieć Imelda, do czego dzisiaj się że nie chcieli dzisiaj znowu wypuścić Imeldy. Zapraszam oczywiście do subskrypcji kanału. Lecimy z czołóweczką i za chwilę o tym wszystkim opowiem. Prawda, mój czarny przyjacielu? Mhm. No to hej, kochane ludziska, witam Was Porada ze siedliska i na swoim kanale. Tak na szybko i na gorąco chciałem się z Wami podzielić informacjami, bo wiem, że Was to interesuje. Tak jak powiedziałem w czołóweczce, trochę to taka telenowela, trochę taki serial z Netflixa. Był ten wyjazd na ślub, którym się bardzo interesowaliście. No i teraz kwestia tego typu, żeby sprowadzić tą Imeldę do Polski. <laughs> Co się dzisiaj zadziało? No, robiłem dzisiaj live'a. Kto był, no to serdecznie dziękuję. Kto nie był, to serdecznie zapraszam na nasze niedzielne live'y, które wspierają naszą fundację. Możecie znaleźć się na naszym fanpage'u. Dobra, reklamy już poleciały. No to teraz jest live i dzwoni Remek. Jak już dzwoni Remek około godzin 20, a to był moment, w którym właśnie Imelda miała się znaleźć na... Misiu, na was patrzę, która Imelda miała się znaleźć na lotnisku, to wiedziałem, że musi być jakiś problem. <laughs> Tak zdiagnozował w ogóle mój mózg. No i co się zadziało? Odzwoniłem do Remka z innego telefonu, żeby nie przerywać live'a. No i Remek mówi, jak myślisz, Adam, do czego się dzisiaj, zacytuję, żeby nie było, że to ja taki przeklinam, <laughs> do czego się dzisiaj przypierdolili? Okazało się, że się przypierdolili do tego, że Imelda nie ma szczepienia. A jak to wpuszczać takiego czarnego człowieka do Polski bez szczepień? Ja też jestem bez szczepień, chociaż jestem biały. Ale... No i co? No i Imelda nie mogłaby... O, mam okruszek z ciasta. Imelda nie mogłaby przyjść do Polski. Ale Adaś i Remik byli smart. I dzisiaj ogarnęliśmy Imeldzie w Dar es Salaam test. Imelda pokazała ten test PCR. Okazało się, że nie ma tego koronawirusa i ją przepuścili. Obecnie Imelda jest za pierwszymi bramkami, więc jest duże prawdopodobieństwo, naprawdę, bo jeszcze tak daleko nie zaszła. Przeszła już następną planszę, przeszła, dała bagaże, siedzi już po drugiej stronie i o godzinie 23 czasu tanzańskiego, a naszego 22 będzie wylatywać.
Będzie lecieć do Doha. Z Doha tam będzie miała 3 godziny przesiadki. To jest bardzo dobry czas, bo no tak jak mówiłem, no wczoraj w tym filmie opowiadałem, że rzeczywiście stres, a Imelda leci pierwszy raz, to jest ogromne lotnisko, <laughs> prawie ma 5 km w środku. Kiedyś sprawdziłem to, jak 12 godzin tam siedziałem w Katarze. I jest duża szansa, <laughs> że się tam nie zgubi, nie zjedzą ją i cholera wie co tam jeszcze. Wsiądzie wtedy do drugiego samolotu, który ją przywiezie do Warszawy na Okęcie i tam już będzie czekał Adaś z jej teściem, czyli z Rysiem. I mam nadzieję, że jutro nagram dla Was odcinek nie typu kurde, nie przeleciała, bo coś tam, coś tam, tylko nagram Wam, jak zareagowała Imelda w naszej pięknym kraju, jak zareagowała, jak przyjechała do domu i takie tam inne rzeczy. Więc trzymajcie mocno kciuki. Jeszcze raz dziękuję, że jesteście tu ze mną. Ja i mój czarny przyjaciel trzymamy mocno kciuki. Także dzięki, dzięki, dzięki.